Cześć, Paulina Sobota, aktorka, agencja NOVA, mam trzydzieści osiem lat. E, aktualnie mieszkam w samochodzie, podróżując od e, okolic Serocka na Mokotów. E, tak też się złożyło razem z swoim psem, Lowką. E, na co dzień e, studiuję. Aktualnie studiuję, jestem studentką psychologii w biznesie, e, także to dość dużo czasu zabiera, e, bo jest to kierunek, który faktycznie mnie fascynuje. Zaczęłam grać, kiedy miałam dwanaście lat. Natomiast ta praca dzieliła się pół na pół z pasją, jaką jest makijaż, fryzura i stylizacja, ale w takiej odsłonie typowo metamorfozowej, gdzie oprócz tego, że wykonuję fizycznie swoją pracę, to również gdzieś tam mentalnie przekazuję różnego rodzaju treści, które mają pomóc zmienić nastawienie do siebie. Co więcej, rączki, profile.